Tu je naszô zemia, kòchónô òjczëzna, bò to są nasze rodzinné Kaszëbë.
Dzisiaj całe województwo pomorskie świętuje właśnie, no można powiedzieć, takie święto wszystkich kół gospodyń wiejskich, tych, które są bezpośrednio tutaj, ale my musimy się połączyć z wszystkimi kołami z każdej gminy, tej najmniejszej, tej większej z województwa pomorskiego, bo to można powiedzieć ich święto jest zwieńczenie. Cieszę się bardzo, że mamy ten 20. turniej tutaj właśnie w Bojanie, w gminie Szemud. Organizatorzy drugi raz postawili na nas. No przy tej okazji, jak wspomniałem, trzymamy kciuki za wszystkie koła. Ważne, że te koła już są tutaj. Były eliminacje powiatowe, także trzymamy za nich kciuki, ale łączymy się z tymi kołami, które na co dzień naprawdę robią w każdej gminie kawał pięknej pracy, a często i w swoich sołectwach, w swoich społecznościach. Także wszystkie koła pozdrawiamy z województwa pomorskiego, a szczególnie z gminy Szemud.
Można bić brawo! Można dąć w instrumenty, można walić w bębny.
Obecność pana Lucka świadczy, że zamknęliśmy nasze koło, więc jeszcze raz, szanowni państwo, wielkie, wielkie brawa dla wszystkich naszych uczestników.
Tak jest, brawo! Bęben nam wybija rytm, w jakim możemy klaskać i dopingować nasze wspaniałe koła. Niech ta energia tutaj aż buzuje.
Przede wszystkim to jest takie święto kół gospodyń wiejskich. Ja tylko przypomnę, że funkcjonuje na terenie województwa pomorskiego blisko 1000 takich kół. Nie wszystkie może są zarejestrowane, ale działają. Ja bym powiedział to wprost, to jest część naszego społeczeństwa obywatelskiego. Warto zobaczyć, jak to jest bogate życie społeczne w naszym województwie, zwłaszcza że nasz region różni się pod względem kulturowym, bo przecież i Kaszuby są inne od Kociewia, i Kociewie jest inne od Powiśla, i jeszcze ziemia słupska. Kaszuby same się różnią w wielu różnych miejscach, subregionach Kaszub, więc wydaje mi się, że jest co pokazać. Cieszę się bardzo, że możemy tutaj skontaktować się z wieloma kołami gospodyń wiejskich, które wygrały swoje współzawodnictwo w powiatach.
To jest jubileuszowy turniej 20. i co mnie cieszy, występują wszystkie powiaty ziemskie. Mamy 16 powiatów ziemskich, a uczestników bezpośrednio startujących 17 kół, bo gospodarz ma prawo do tego, że też będzie miał swojego reprezentanta.
Chcę Państwu powiedzieć, że dzisiejszy dzień jest absolutnie wyjątkowy, a to przynajmniej z dwóch powodów. Po pierwsze, 20. jubileuszowy turniej kół gospodyń wiejskich naszego województwa, województwa pomorskiego, które jest bardzo ciekawe kulturowo, bo to nie tylko Kaszuby, na terenie których obecnie się znajdujemy, ale również Kociewie, Powiśle, Żuławy, ziemia słupska. To wszystko powoduje, że kulturowo jesteśmy bardzo ciekawym i różnorodnym województwem. Ale drugi powód, z którego jestem niezmiernie dumny, to jest to, że po raz pierwszy w historii, a więc od 20 lat, na przestrzeni tych wszystkich lat, gdy turniej się odbywał, absolutnie najlepszym wynikiem był wynik 14 kół biorących udział, a więc 14 powiatów ziemskich naszego województwa było reprezentowanych podczas tego turnieju w 16 roku.
No, bierzemy udział w każdej konkurencji, wiadomo, że jesteśmy dosyć przygotowani na to. Przygotowaliśmy dużo takich potraw, które na co dzień jemy, czy tam jakaś, na przykład, jak to mówią po kaszubsku, zylc, czy chleb ze smalcem, czy bigos. No i takie nowości również, także mamy dużo, duże urozmaicenie na stole.
Jak myślimy o polskiej wsi, to bardzo często myślimy o plonach, o ciężkiej pracy, no, o zwierzętach, wiadomo, o tym wszystkim, co nam się kojarzy z wsią. Ale na końcu zawsze są koła gospodyń wiejskich. I w mojej ocenie to są takie startupy społeczne, tylko bez inwestorów i bez apki. One działają pomimo wszystko i wbrew wszystkiemu. I wtedy, kiedy mamy trudne sytuacje, kiedy mamy kryzys, to właśnie koła gospodyń stają tak samo jak strażacy, ochotnicy do tej pracy, pomocy i zabezpieczenia tam, gdzie jest to najbardziej potrzebne. Więc taka integracja jak dzisiaj również pomaga wtedy, kiedy potrzebujemy ich pomocy. To są bardzo dobre wydarzenia.
Dlatego już teraz otwieramy naszym barwnym korowodem 20.
Od lat pracujemy w schemacie i koła już wiedzą, mamy 5 konkurencji.
turniej Kół Gospodyń z ubiegłego roku, laureat nagrody Grand Prix turnieju w 2024 roku, czyli Koło Gospodyń Wiejskich Borowianki w Borowym Młynie.
Są to tablica, na której koło ma zaprezentować zadany temat. W tym roku to jest nasz wieniec dożynkowy.
Witamy serdecznie i zapraszamy nasz korowód do przemarszu.
Druga konkurencja, którą koło przygotowuje w domu, to potrawa.
I nie żałujcie braw, nie żałujcie gardeł, bo oto idą borowianki.
W tym roku produkt tradycyjny, drób.
Akordion Itiłenowa przegrywy, jak to gadają Kasiebi, akordion żnie.
Konkurencje bardzo widowiskowe, które będą bezpośrednio tutaj na scenie, to moda. Dwie konkurencje, gdzie koła wystąpią liczniej, to jest kabaret i
Na akordeonie gra i prowadzi korowód pan Lucjan Oczk. Wielkie brawa dla niego również.
Wielkie brawa, drodzy Państwo!
piosenka. Piosenka to tytuł zadany na zdrowie.
I koło gospodyń Borowianki na samym przedzie.
Niech nam żyje koło.
Witamy serdecznie.
Nasze koło borowianki ma na głowach piękne wianki, chętnie pomagamy, bo to we krwi mamy. A gdy trzeba ducha, dajemy serducha. Konkurs jeden, drugi, trzeci nam przez palce nie przeleci, zawsze startujemy. Grand Prix zdobywamy, z niczym nie wracamy i Puchary mamy.
Jak widać, emocje są bardzo duże. Jest bardzo, bardzo wiele kół, bo naprawdę takiej ilości dawno nie widziałem. Fajnie, że wszyscy rywalizują, że są nastawieni na tą rywalizację, ale z uśmiechem, z radością, ze śpiewem. To właśnie powinno łączyć wszystkich. Wszystkie koła, całe nasze województwo, całe nasze Pomorze, bo o to chodzi, żebyśmy pokazywali naszą kulturę, naszą tradycję, nasze jedzenie i żeby się wszyscy łączyli z drobiną rywalizacji, ale takiej sportowej, czystej rywalizacji.
My to razem wymyślele fajną robotę, fajną robotę, fajną robotę. Razem z noma zaśpiewajta, premio num dyta, premio num dyta, premio num dyta. Tubeczów, Lepnica, Borowy Młyn, dlô Gochów, Wechwelac to wiôldżi czin. I pòwiat, i gminã, i naszą wies, bãdzemë tã piesnią dalekò niesc.